Już? Dzień dobry, to ja Wioletny. Przepraszam, że tak zarośnięte, ale będzie ładnie na maratonie.
Tutaj widzimy początek przejazdu, stare torowisko. No tu będzie się zaczynał maraton. Dalej postaramy się nakręcić i przedstawić, co dalej następuje.
Tutaj mamy czarny bez na herbatkę, będzie się można uparzyć.
Jeśli ktoś by się chciał zatrzymać, to bez problemu może od razu skonsumować.
Czarne to jest dobre.
Także będziemy widzieć, no tutaj jest taka troszeczkę wyrwa, nie da się przejechać, ale myślę, że do maratonu się da. Po zjechaniu torowiska <clears throat> objeżdżamy budynek Karpackiej Troi. Niestety tam na górę się nie będziemy spinać. I druga w lewo asfaltem do góry. I będziemy omijać całą tą góreczkę tutaj. Na około dziesiątym kilometrze zbliżamy się do krzyżówki, na której pojedziemy prosto. Później tą krzyżówkę będziemy mijać, znaczy przecinać z drugiej strony, będzie na, będziemy na powrocie tutaj. Także pamiętajmy, że jak będzie krzyżówka, jak tak jakby skrzyżowanie dróg równoległych, jedziemy cały czas prosto. Podłoże jak na razie widać kamieniste, pomimo opadów. Na razie da się jechać, jest asfalt, kamienie. Na razie nie ma błota, błoto będzie później. Dojechaliśmy właśnie do rozjazdu Mega Giga i Mini. Jak widzimy, Mini na asfalcie odbija w lewo, Mega Giga w prawo. I to było na tyle. Następne nagranie zapewne na podjeździe na Liwocz. No tutaj ten rozjazd, jeszcze wracając do rozjazdu, jest na asfalcie, więc yy, będzie bardzo łatwo go znaleźć.
Amen.
Nie wiem, czy niektórzy pamiętają ten przejazd, dwa tysiące ósmy rok. Połowa stawki tutaj się kąpała, leżała, są nawet zdjęcia. Znajdujemy się w miejscowości Lipnica. Po krótkim dosyć asfaltowym zjeździe będziemy mieli widok na szkołę. Skręcamy przed szkołą w lewo i można powiedzieć, że teoretycznie stąd zaczyna się już podjazd pod Liwocz. Będzie jeszcze jeden przed Liwoczem zjazd, ale generalnie od tego miejsca możecie się przygotować już do podjazdu na górę Liwocz. Podobnie jak w roku ubiegłym, bufet będzie znajdował się na początku drogi krzyżowej przed podjazdem na Liwocz. Znajdujemy się właśnie w tym miejscu i podłoże jak na razie dosyć, dosyć kamieniste, nie ma problemu, żeby jakiekolwiek błoto było. No i dalej udajemy się w stronę szczytu Liwocza, skąd jest gdzieś jeszcze około dwóch kilometrów, cały czas pod górkę, po kamienistej szutrowej drodze. W tym momencie Marcin morduje się już pod końcówkę szczytu góry Liwocz. No, z tego miejsca zostało może jakieś osiemset metrów do szczytu, także, także już niedaleko. Za chwileczkę będziemy na szczycie.
Co do podłoża, o, szutrówka ubita gdzieniegdzie kamienie, osuwa się troszeczkę spod kółek, ale bez problemu na siodełku, tak jak widać, da się wyjechać bez problemu do samego szczytu. Aktualnie znajdujemy się na szczycie góry Liwocz, tutaj widać końcówkę podjazdu. No, szczyt jest wykostkowany, więc tutaj bez problemu będzie można już przejechać sobie dalej. Na szczycie znajduje się kaplica wraz z krzyżem widokowym, z którego rozpościera się bardzo ładny widok na całe Pogórze Ciężkowickie, Jasło i wszystkie, wszystkie okolice tutaj. Pogodę mamy ładną i za chwileczkę będziemy ruszać dalej w kierunku zjazdu z góry Liwocz i dalej na trasę. No a teraz nastąpi zjazd z Liwocza. Będę starał się bardzo powoli jechać, tak żeby wszyscy wszystko widzieli i, i dobrze się bawili. Jak widać, zjazd troszeczkę pourywany, kamienisty, ale no, mam nadzieję, że zabawa będzie fajna i że wszystkim uda się go bezpiecznie pokonać. No, no trzeba uważać, generalnie jak na każdym zjeździe.
W tym momencie wyjeżdżamy na Mały Liwocz. Mimo że troszeczkę ostatnio popadało, widać się to już jest gorzej. Troszeczkę kałuż, troszeczkę wody płynie kolejnami, ale generalnie jak widać da się w miarę jechać. Następny maraton cały powinien być przyjezdny, może mały kącik wyjątkowy, ale to już zobaczymy w dzień zawodów.